Zaprezentuję Wam dzisiaj Audi A4, model B9. Auto pochodzi z 2017 roku. Jest w pełni oryginalne, bezwypadkowe, z niezawodnym i jakże oszczędnym silnikiem diesla pod maską. Jest tutaj dwulitrowy silnik TDI o mocy 150 koni. Napęd jest przedni, wyposażenie S-Line. A skoro S-Line, to ma obniżone seryjnie zawieszenie, ma fajne felgi, opony z 2024 roku, przednie są z 2021, a tył jest z 2024. Felgi i tarcze hamulcowe w bardzo ładnym stanie, w pełnym oryginale. Fajny kolor, bez takich różnych tutaj atrakcji na lakierze w postaci rys czy jakichś innych takich niedoskonałości. Mamy tutaj czujniki parkowania z przodu i z tyłu pojazdu. Ten ultra napis to jest taki jeszcze tryb oszczędny tego silnika, więc tutaj ukłon w stronę ekologii. Mamy tutaj elektrycznie składane, podgrzewane lusterka. Przednie światła w technologii LED. No i ten ładny, heksagonalny taki grill. Za chwilę wejdziemy do środka auta, zobaczycie, bo w środek to jest majstersztyk tego samochodu. Wejdziemy teraz do wnętrza auta. Mamy tutaj dwa kluczyki do tego samochodu. Panel, 4 szyby elektryczne, elektrycznie składane, sterowane lusterka, podgrzewane, blokada rodzicielska zarówno drzwi, jak i tylnych szyb, czyli elektryczna. Klikamy i zarówno drzwi tylne i szyby tylne są zabezpieczone przed otwarciem przez dzieci. Mamy w wersji S-Line, tutaj widzimy logo S-Line na fotelu, sportowe fotele, półskórzane, no z pełną gamą regulacji, bo tutaj mamy zarówno regulację na góra-dół, mamy też regulację kubełka, mamy też regulację pod udzia. Regulacja elektryczna odcinka lędźwiowego, kierownica też jest w wersji S-Line, no bo tak jak już te wyposażenie na to wskazuje, jest to S-Line. Mamy, co ciekawe, wirtualny kokpit i tutaj mamy wirtualne zegary, regulacja kierownicy w dwóch płaszczyznach, góra, dół i przód, tył.
Można sobie wybrać tryb właśnie obserwacji tego kokpitu. Możemy przełączać się pomiędzy tutaj. Tutaj jest ostrzeżenie o pracującym silniku, bo mamy otwarte drzwi, co wskazuje nam ten ekran. Oczywiście ten ekran również możemy zmieniać, tak? On może różne inne informacje nam prezentować. Jest też duża nawigacja z aktualną mapą Polski. I właśnie tutaj możemy wygląd mapy zmienić, ustawienia mapy, kolory mapy, także pełna tutaj dowolność. Mamy też AppleCarPlay, AndroidAuto. Mamy też duży ekran nawigacji na środku, czyli ten MMI ze sterowaniem tym pokrętłem. Sterowanie bardzo wygodne, z takim charakterystycznym kliknięciem. Zresztą każdy przycisk, jak to w Audi, jest charakterystyczny klik. Lusterko bezramkowe to też wymaga dopłaty, to wcale nie jest takie oczywiste przy konfiguracji nowego samochodu. Mamy też tempomat, mamy co więcej automatyczny tryb świateł, światła przeciwmgłowe przednie, tylne. Mamy czarną podsufitkę, to możemy też zobaczyć tam, że jest czarna podsufitka w wersji S-Line, to też wymaga dopłaty. Mamy różną konfigurację pracy zawieszenia, komfort, sport, eko i trójstrefowa klimatyzacja automatyczna, czyli z wyprowadzeniem na tylny rząd siedzeń. Tak jak siedziałem z przodu, tak teraz usiadłem za swoim fotelem. Bardzo duża przestrzeń na nogi. Mamy regulację też klimatyzacji z punktu siedzenia właśnie tych tylnych foteli. Tutaj popielniczka wraz z zapalniczką, która może być wykorzystana jako gniazdo 12-woltowe. Oczywiście tą temperaturę klimatyzacji można również zmienić w panelu na miejscu kierowcy, pasażera. Mamy też tutaj taki cup holder, uchwyty na napoje. Mamy też taką tackę na jakieś dokumenty czy jakieś inne gadżety. Oczywiście już jak w tej klasie auta Isofix, czyli mocowanie punktów tych do montażu fotelików dziecięcych.
No i chyba tyle z tyłu. Siatki na jakieś gadżety. Bardzo wygodne fotele, jak to w Audi. Oryginalne jeszcze dywany. Widać tutaj też jest taka jakość tego dywanika fajna. Bezkluczykowe uruchamianie auta. Mamy tutaj panel sterowania, uchwyty na napoje. Mamy też podświetlenie ambiente, czyli różne kolory. Wtedy te uchwyty na napoje oraz tutaj miejsca tych schowków są podświetlone w wybrany przez nas kolor. Możemy to zobaczyć tutaj w ustawieniach pojazdu, czyli bierzemy pojazd. Tutaj mamy wybór pracy zawieszenia, ustawienia pojazdu, wchodzimy, oświetlenie ambiente i możemy wybrać biel, błękit, czerwień, więc tutaj troszkę tutaj jest możliwości. Wyjdziemy sobie do menu. Tutaj mamy mapę, możemy też wyświetlić na tym ekranie. Ten ekran też jest największy z możliwych montowanych w tym roczniku Audi A4. Usługi Audi Connect. W schowku mamy kartę SIM, która łączy się z naszą aplikacją My Audi. Mamy właśnie Audi Smartphone Interface, czyli połączenie AppleCarPlay, AndroidAuto. No i tutaj mamy panel sterowania klimatyzacji, tryb auto, włączony, wyłączony. Mamy tutaj dwusprzęgłową skrzynię S-tronic z 7 przełożeniami. Bardzo płynnie, gładko działa. Można sobie wybrać tryb Drive lub tryb Sport. Wtedy jest bardziej dynamiczna. Parking, elektryczny hamulec postojowy. Otworzymy jeszcze bagażnik. On ma 480 litrów pojemności, więc jak w tej klasie auta, no to jest taki nie za duży, nie za mały, mieści się w średniej, ale co ciekawe, ma kilka fajnych rozwiązań. Mamy tutaj gniazdo zapalniczki 12-woltowe, mamy takie uchwyty na siatki, zarówno w jednej, jak i w drugiej części bagażnika. No i mamy pełnowymiarowe, wróć, dojazdowe koło zapasowe.
Ale no to nie jest też normą we współczesnych autach. A tutaj mamy, ktoś musiał dopłacić za to. Co ciekawe, ten przycisk otworzy nam magiczny ogonek, czyli klikam i wyjeżdża nam hak. Musimy jeszcze tylko go sobie wyciągnąć i mamy oryginalny hak od Audi. Podobnie chowamy, czyli wciskając ten przycisk, on nam się złamie i wystarczy go z powrotem pod zderzak włożyć. Jeśli jesteś zainteresowany tą zadbaną Audi A4 B9 z 2017 roku i oszczędnym dwulitrowym silnikiem diesla pod maską o mocy 150 koni, skontaktuj się ze mną. Jeśli chciałbyś zobaczyć inne moje produkcje, daj łapkę w górę, zaobserwuj profil, daj w komentarzu info, jakiego auta szukasz, a poszukam go za Ciebie. Hej!